Co to za impreza?
Zabijcie go!
Kurwa, za Cancer Music się kończy wiara.
To było niemiłe, koledzy.
No co robicie? Ale z was...
Oni mieli kamień, kurde, zobaczcie, ile mieli kamienia.
No
Okej. Ktoś jeszcze, kurde, był chyba. A ty gdzie się chowasz?
Cześć Izak, czekałem na ciebie.
Nie no, proszę wejść. Ja nie chcę być z tobą sam na sam. No, nie no, idź stąd.
Kurwa, ktoś mi rzucił taką muzykę idealną na pustynię.
Izak, nie musisz mnie bać. Jestem bardzo delikatny.
Nie no, proszę odejdź stąd, ja nie chcę być tu z tobą sam.
Izak, proszę ściągnij spodnie, to nie będzie bolało, naprawdę.
Dobra, ale jak to zrobię, to pójdziesz.
Mam bandaże. Jak to zrobisz, to zrobię magika, obiecam ci. Wyjdę stąd z hukiem. To jest nasz teren. Halo, to jest mój pokój miłości. Chcesz ponczusia? Wypełniłem go miłością.
Streszczaj się. Boże święty. Co się dzieje?
Okej.
Teraz twoja kolej.
Nie, nie, no bez przesady. Ja tak się nie umawialiśmy wcale. Nie, nie, już teraz musisz odejść, już było super, ale nie.
Czy zrobiliście filery?
Ja zrobiłem filer dla siebie. Ja budowałem dookoła. Ja to będę kończył generalnie, bo już kurde jest trzecia. Ej, czemu? Filemon coś ty zrobił?
Co się stało?
Coś nie ulepszył.
No faktycznie.
Patrzysz w dół, a na górę nie patrzyłeś.
Filemon mi kurde wjechał na chatę.
Tutaj dupa Nexosa leży w stronę wejścia.
Kurde, dobra, robimy to. O kurde, nie! Ała!
Rok, przepraszam.
Co się stało?
Co się stało? Co tu się wydarzyło? Izak.
Kłopot jest.
Co tu się wydarzyło? Czemu to jest dziura w ścianie? Nie, co tu się stało?
Problem. Nie poszło to najlepiej.
A co ty zrobiłeś?
Przecież więc ty jesteś magikiem, no dawaj. Dlaczego ja mam śpiewać?
Aha. A złapiesz mnie za rękę?
Ja pierdzielę.
Nie.
Magii, ej, Izak, wyjeb mi maczetą w czoło.
Cię nie łapie.
Chcę mieć maczetę na role. Chcę skakać z maczetą.
Ale to chcesz dostać maczetą?
Zrób mi piercing w twarzy. Ale rzuć.
<laughs> Jesteś nosorożcem!
Nie? Jestem nosorożcem.
<laughs> Jesteś nosorożcem!
Jestem...
Ej, co to się dzieje?
Dawaj, piercing!
Mi normalnie drewno rzuca tak to się samo wyłącza.
<laughs>
Nie rozumiem.
Twoje lewo czy na moje lewo?
To wiesz, ja to tam dwóch dziewczyn to nie pogardzę, nie?
Na moje lewo. O tam.
Tylko to nie wiem jak Izak.
A te lewo to jest moje czy twoje lewo?
Moje lewo.
Gdzie?
O tam.
Piotr jest zaabsorbowany.
To pokaż mi, skocz pierwszy.
Dawaj, skacz.
Nie no, ja zaraz chyba ci pomogę.
Ale aż tak, że nic nie mówi?
Ej, no czekaj!
Dobra.
Umiałeś skakać i nie
Odliczaj.
No, czasami tak ma.
skaczesz, no.
Odliczaj. No kurwa, ja nie skoczę?
3, 2,
Ja nie
5, 4!
1, 0! <laughs> Jest jakie krzyki.
Szybko.
Ale on chyba żyje jeszcze.
Dawajcie pod wiadro!
Możesz, kurde, no nie nakarmią mnie tutaj, no.
Kurde, dostałem.
To dla bezpieczeństwa.
Kurde. A tu jest... Ej, to jest... Kto to? Halo, przepraszam. Czy mógłby się zatrzymać, wariat?
Halo?
O, bo właśnie, żeby Evron mógł <laughs> łatwiej trafić, to dziękuję bardzo.
I dawajcie teraz.
<laughs> Kurde, posiekali go. I na głowę zrzucić z góry.
Nie wiem, ja bym go utopił.
Weźmy tutaj pójść Nexus do tego, do skrzyni w ogóle.
Już, tylko chwileczkę tylko.
Co tam zbierasz?
Odkładam rzeczy, wiesz? Tu seeds jakieś wyrzucę, bo one są niepotrzebne. Na razie. To włożę tylko i włożę jeszcze tylko to. Dobra, masz.
U drzwi twoich stoję, Panie.
Długo cię znajdę w Kielcach.
Czekam na Twe zmiłowanie.
<laughs>
<laughs> O mój Boże.
O kurde.
Nie, idźmy stąd. Ja już nie chcę tu być. Robimy ewakuację z tej wieży chyba.
Nie?
Kochanie, spełniłeś moje marzenie.
Spełniłem marzenie Paulinki. Skarbi, kurczę, weź, daję ci tam zaraz laptopa, kupuję ci Rusta i możesz przyjść z nami do ekipy pograć w Rusta. I możesz tutaj zamieszkać, Skarbi, ze mną, naprawdę. Jakoś się dogadamy na temat warunków spania w mojej kwaterze.
Ale
No w lodzi.
gdzie tu jest toaleta jakaś?
I będziesz mogła sobie chodzić do lodży, słucham?
A gdzie to jest jakaś łazienka?
Nie, no to pierwsze pytanie, które możesz zadać, kiedy może zadać kobieta, to gdzie jest łazienka? No, nie mam, kochanie, łazienki. Jak walę klocka, to tutaj do ogniska, a później spalam.
Naprzeciwko mnie.
Jezu. Śmieszny.
Trzeba sobie jakoś radzić.
O, A gdzie jest kuchnia, Skabi?
A, i tu lampę trzeba zgasić, dobra. Kuchnia jest na dole. Znaczy, w ognisku sobie też...
Odpowiednie pytanie.
Kran create. Dziki. Izak. Może Izak po prostu.
To są wolne kwatery?
No, są dziki już. No są dziki, no ktoś mi zajął dziki. Jak tak można? Jak się może klan nazywać, żeby tak było tak z jajem? <laughs> A i nie dziki, bo już zajęte.
Z jajem mówisz tak. Kurczę, nie wiem.
Izaki.
Z jajem. O, co żeś wybrał?
Tam też...
Pindole!
Jak?
Dzikie pindole!
Dziki pindole skarby tutaj... Co ty piłaś? Jakie dzikie pindole?
No bo to jest klan do Rusta, tak?
No.
No to ta gra Rust mi się kojarzy tylko i wyłącznie z tym, że tam są pindole na wierzchu, kochanie.
Tak pamiętaj, ciebie znajdę.
A dlaczego mnie znajdziesz? Jak mnie znajdziesz, powiedz? No słucham.
No, kurde.
Okej, ja spierdalam.
Jak mnie znajdziesz? No słucham, powiedz, jak mnie znajdziesz?
No nie wytrzymię z tych gości.
Nie, ogarnijmy te tepy i się
Ty, bo tu stream słyszę w tle i to tak wiesz.
A, i tak na podstawie kroków mi znajdziesz, tak?
steleportujmy do siebie i coś poróbmy, bo takie bieganie w kółko to jest, nie ma sensu.
Tak.
Dobra, proszę natychmiast odmaszerować.
Ja Izak wiem za to,
Izak tam się z jakimiś golasami bawi.
No kurde, ja nie wierzę, no po prostu, no jakby koleś jakiś, ten typek miał kamień, to by pewnie mnie zajebał, a mi z hatcheta go nie zabił.
Jedna kulka.
Nie, on słaby był, ja go prawie
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.